Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku. Zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy ciuchowy na sezon lato dwa tysiące dwudziesty pierwszy w Turcji. Pokażę Wam, jak ubierają się Turczynki, co można znaleźć w tureckich sieciówkach i w jakich cenach. No bo wiem, że coraz więcej z Was jednak już przyjeżdża teraz do Turcji na wakacje i podczas takich wakacji część z Was wybiera się do centrów handlowych na zakupy do tureckich sieciówek. Więc zobaczycie też, jakie są teraz ceny, jak to się przelicza na złotówki, czy się opłacają takie zakupy. Ostatnio taki haul nagrywałam na sezon jesień-zima, gdzie pokazywałam no, takie grubsze ciuchy i milusie sweterki. No ale przyszło lato, więc czas było wymienić garderobę i ja właśnie to zrobiłam. Wybrałam się na zakupy z moją mamą, jak ostatnio u nas była, i kilka naprawdę fajnych rzeczy udało mi się znaleźć, więc je Wam po prostu dzisiaj pokażę. Jeżeli chodzi o ceny, będę Wam podawać w lirach. Łatwo sobie przeliczyć to na złotówki, wystarczy te ceny, które Wam podam, podzielić sobie na pół. W tej chwili kurs liry jest taki, że mniej więcej tak to wychodzi, nawet trochę mniej niż połowa. Dokładny kurs podam Wam w przypiętym komentarzu. No dobrze, to zaczynamy. Pierwsza rzecz, o której Wam chciałam dzisiaj powiedzieć, to bluzka, którą mam na sobie. Tyle, że nie pamiętam, z jakiej ona jest firmy. Wycięłam już metki. Zawsze to robię od razu po zakupach, żeby mi nigdzie nie gryzły i nie mogę sobie przypomnieć. A kupiłam ją po prostu w takim butiku yy, niemarkowym przy głównej ulicy w drodze do centrum handlowego. Yy, takich sklepików też mnóstwo możecie w Turcji znaleźć, yy, gdzie no, sprzedają ciuchy produkowane w Turcji, ciuchy niemarkowe. Yy, ta bluzka była śmiesznie tania, kosztowała sześćdziesiąt lir. No i urocza jest, myślę, że modna teraz w tym sezonie. Dużo widzę właśnie takich ubrań tutaj z takim ściągaczem, z pufkami na, na ramionach. Bardzo jest wygodna, w ogóle się nie gniecie. Kolor też myślę, że twarzowy, chociaż dość ryzykowny na spacery nad jeziorem. Wszystkie robaczki się przyczepiają, no ale mniejsza o to. Bardzo mi się ta bluzka spodobała, więc no myślałam, że o niej też Wam wspomnę. Jak myślicie? Pasuje? No dobrze, przejdźmy teraz już do tureckich sieciówek. Zaczniemy od sieciówki Koton, bo mam z tej sieciówki podobną bluzkę do tej żółtej, w takim podobnym stylu. Kolor przepiękny, uwielbiam ten kolor, taki lawendowy. I też widzicie pufiaste rękawy i bluzka też krótka do takich ciuchów z wysokim stanem. Bardzo mi się spodobała. Można też ją nosić właśnie z opuszczonymi ramionami albo tak normalnie do góry ubraną. I wiecie, co jest ważne tutaj? Że ma dobry materiał. Nie jakiś tam poliester, tylko to jest sto procent wiskoza, więc na lato jak znalazł. I ta bluzka kosztowała sto lir. Następna rzecz, taka beżowa bluzeczka. I to też jest sto procent wiskoza i też ta bluzka kosztowała sto lir.
No, za dużo tu nie trzeba, myślę, opowiadać. Wiązania na rękawkach, dekolt w serek, na guziki. Fajnie podkreśla tą gumką talię i też będzie, myślę, fajna, przewiewna akurat na lato. Następna rzecz to dwa t-shirty, takie same, tylko w różnych kolorach. Jeden jasno-różowy, drugi jasno-zielony, pastelowe kolorki, dekolt w serek, bardzo elastyczne, wygodne, też takie krótsze do ciuchów z wysokim stanem, gładkie, bez wzorów, do wszystkiego będą pasować. I kosztowały pięćdziesiąt lir za sztukę. Który kolor lepszy, jak myślicie? I to tyle z sieciówki Koton. Teraz przejdźmy do następnej tureckiej sieciówki L C Waikiki. Tam też kupiłam dwa t-shirty. Tym razem trochę dłuższe, znowu takie same, tylko w różnych kolorach. Ten taki piękny lawendowy, ten różowy. Fajnie się sprawdzą do wkładania do środka w spodnie. I to jest sto procent bawełna, więc też bardzo ważne na upały szczególnie. I te t-shirty były mega tanie, dwadzieścia pięć lir za sztukę. I co? Który kolor lepszy? Następna rzecz z Waikiki to taka spódnica, czarna w białe kropki. Materiał bardzo przewiewny, to jest znowu sto procent wiskoza. Em, bardzo mi się podoba w tej spódnicy tutaj ten ściągacz na udzie i rozporek, bardzo fajnie to się wszystko układa. Mega wygodna i taki jest wzór i kolor, że różne góry będą do tego pasować. A cena? Zabójcza, słuchajcie. To znaczy tak niska, nie tak powalająca. pięćdziesiąt pięć lir, sto procent wiskoza. Myślę, że mega okazja. Następna, już ostatnia rzecz z Waikiki to taka sukienka. Też bardzo przewiewna, też sto procent wiskozy. Idealny materiał na, na upał. Bardzo fajny taki wzór w kwiatki drobne. Myślę, że kolor pasuje do mnie jak najbardziej. Bardzo wygodna, bardzo przewiewna sukienka. Uwielbiam coś takiego nosić w upały tureckie. I słuchajcie, za tą jakość, bo tak jak mówiłam, sto procent wiskoza, uważam też, że cena idealna, osiemdziesiąt lir. Jak już jesteśmy przy sukienkach, to przejdźmy do następnej sieciówki Colins. Mam taką czerwoną sukienkę z tej marki i to jest znowu sto procent wiskoza. Naprawdę, no tym razem trafiłam bardzo dobrej jakości ubrania, nie jakieś tam poliestry. Także jestem zaskoczona, cieszę się, że lepszej jakości materiały są do sieciówek wprowadzane. Słuchajcie, no ta sukienka, nie wiem, no uważam, że bardzo twarzowa.
Lubię taki wzór właśnie czerwony w jakieś takie drobne białe groszki. Znowu bardzo wygodna, odpowiednia długość, bardzo przewiewna. Podobają mi się tutaj te falbanki na dole, bardzo fajnie się układają. Podkreślona talia. No i ta sukienka trochę droższa niż ta z Waikiki, ale też uważam, że warto, szczególnie w przeliczeniu na złotówki, bo kosztowała sto trzydzieści lir. Z tej sieciówki Colins mam też shorty jeansowe z wyższym stanem. sto procent bawełna, bez żadnych tam dodatków, także to jest taki sztywny, fajny jeans. No co tu dużo mówić, wygodne, bardzo fajnie leżą, akurat na lato. I one też kosztowały sto trzydzieści lir. Jak już jesteśmy przy spodenkach, shortach, to zostały mi jeszcze takie z sieciówki DeFacto. To też jest sto procent bawełna, bardzo dobry jeans, bez żadnych dodatków. Ale tutaj już krój jest trochę inny, słuchajcie. I dajcie mi znać, co o tym myślicie. Jak to wizualnie się prezentuje, bo mogę Wam powiedzieć, że te shorty są bardzo wygodne. Są takiej akurat odpowiedniej długości, żeby wiecie, nic nigdzie nie wystawało, nic nigdzie się nie obcierało, jak jest upał. Ale no nie wiem, wizualnie tak się trochę czuję, jakbym pożyczyła te spodenki od cioci, z szafy wyciągnęła i jeszcze one by tam leżały od lat dziewięćdziesiątych. No nie wiem, ale zauważyłam, że jest taka moda teraz na taki krój shortów, bo dużo tego typu shortów widziałam właśnie teraz w centrum handlowym. No ale nie wiem, to jest coś nowego dla mnie. Do końca przekonana nie jestem, więc dajcie mi znać w komentarzach, jak to wygląda. A jeżeli chodzi o cenę, to kosztowały one osiemdziesiąt lir. I to wszystko. Pokazałam Wam już wszystkie moje łupy. Dajcie znać, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, co myślicie o cenach. No i już będę kończyć teraz, no nie będę przedłużać, nie ma co. <laughs> Więc do zobaczenia za tydzień. Görüşürüz!